¿Estás bien?
Wszystko w porządku?
Sí, gracias, estoy bien.
Tak, dziękuję.
Lo que hiciste por mi hija
To, co zrobiłaś, było...
¿Cómo lo hice?
Sama nie wiem, jak to się stało.
La verdad, no sabía
Nie wiedziałam, że umiem pływać.
es un chiste.
Żartujesz?
No, no, no tanto.
Nieważne.
Pero mejor olvídelo, ¿sí?
Zapomnij o tym.
No sé qué me pasó. Fue
Nie wiem, jak do tego doszło.
un impulso un poquito más fuerte que yo.
To był jakiś impuls.
Había visto a Adrianita bailando.
Nagle zobaczyłam tańczącą Adrianę i...
Perdón, ¿cómo sabes su nombre?
Skąd znasz jej imię?
Creo que la señora su nombre varias veces, ¿no?
Wydawało mi się, że ta pani ją tak nazwała.
Ah, sí, ella es Yoya.
To Joja, niania Adriany.
Es la nana de Adri. Y es como una abuela para todos en la casa.
Jest dla nas niczym członek rodziny.
Pero está muy cansada.
Niestety jest już stara.
Si tú no hubieras estado ahí, esto habría terminado mal.
Na szczęście dzięki tobie wszystko dobrze się skończyło.
Gracias.
Dziękuję.
Creo que voy a necesitar a alguien que me ayude con Adri.
Będę musiał poszukać kogoś, kto mi pomoże przy Adri.
Bueno, lo importante es que
Najważniejsze, że nic się nie stało i oby się nie powtórzyło.
Estás temblando.
Ty drżysz?
Toma.
Proszę.
¿Estás bien, segura?
Na pewno dobrze się czujesz? Tak.
¿Por qué no va con su hija? Ella todavía debe estar muy asustada por lo que sucedió.
Zajmij się swoją córką. Pewnie wciąż jest wystraszona.
Te invito a tomar algo caliente.
Zapraszam cię na filiżankę czegoś ciepłego.
¿Qué dices?
El auto está listo, señora Carmen.
Samochód gotowy, pani Carmen?
Éramos felices.
Byliśmy szczęśliwą rodziną.
Teníamos todo.
Mieliśmy wszystko.
Ahora tengo una hija muerta, un esposo convaleciente y una nieta huérfana que en sus sueños llama a su mamá.
Teraz moja córka nie żyje. Mam schorowanego męża i wnuczkę, która przez sen woła swoją mamę.
Y este corazón mío, partido en mil pedazos,
Moje serce cierpi. Już nigdy nie będzie biło tak mocno jak kiedyś.
que nunca más volverá a latir igual.
No piense las cosas malas nada más, señora Carmen.
Proszę tak nie mówić.
Es verdad que la muerte de la señora Marianita es algo que no podemos.
Śmierć nieodżałowanej Mariany dotknęła nas wszystkich.
Pero está Adrianita.
Na szczęście mamy Adrianitę, a pan Ernesto wraca do zdrowia po zawale.
El señor Ernesto se ha recuperado muy bien de lo que le dio en el corazón.
Nieves, cuando se mueren los padres, huérfano.
Gdy umierają rodzice, ich dziecko staje się sierotą.
Cuando se muere la pareja, uno lo llaman viudo.
Gdy umiera współmałżonek, mówią wdowa, wdowiec.
Pero cuando se muere un hijo,
Gdy umiera nasze dziecko, nie ma na to nazwy.
no hay nombre para eso. No hay manera de llamarlo.
Nic nie potrafi określić ogromu bólu i cierpienia duszy.
No hay nombre para este dolor, ni forma de sacarlo del alma. Vamos.
Chodźmy.
Eres una niña muy valiente.
Jesteś dzielną dziewczynką.
Y además, sabes bailar muy bien.
Na dodatek pięknie tańczysz.
Ven, dame un abrazo.
Przytul się do mnie, na szczęście.
Lo que hemos vivido las dos.
Te lo dije, ahí está la moto.
Tam jest jej skuter.
La debí comprar.
Niepotrzebnie go jej kupiłem. Proszę to poczekać, pójdę po nią. Nie, ja pójdę. Ty zostań.
Esto va a terminar mal.
Jestem pewny, że to się źle skończy.
Al menos no está en la playa.
Na plaży jej nie ma.
Ojalá que nadie conocido la...
Mam nadzieję, że nikt jej nie widział ani nie rozpoznał.
Bueno, yo ya está vistiendo a Adri.
Joja ubierij, wszystko w porządku.
Así que tengo que...
Muszę teraz wracać do pracy.
¿Quieres que te lleve?
Podwieźć cię do domu?
No, no te preocupes.
Nie trzeba.
Mi moto está allá afuera.
Mam tu swój skuter.
Una moto.
Skuter?
¿Vives?
Mieszkasz w pobliżu?
Pues no, en realidad.
Nie.
Solo que hoy necesitaba salir, ver gente, tomar un poco de sol.
Miałam ochotę gdzieś wyjść, spotkać ludzi, poopalać się.
Hoy me escapé.
Musiałam dokądś uciec.
¿De quién?
Przed kim?
Es una historia muy larga y complicada.
To długa historia.
Tal vez algún día me atreva a contarla.
Może kiedyś ci opowiem.
Ok.
Bueno, muchas gracias.
Dziękuję za marynarkę i za herbatę.
Y también por el té. Ya es hora de ir.
Muszę już iść.
No, quédate con ella.
Zostań, jesteś cała przemoczona.
No te preocupes. Eso es lo bueno de la moto.
Nie przejmuj się.
Me puedo secar en el taller.
Wyschnę na wietrze. To zaleta skuterów.
Fue un placer.
Było mi miło.
¿Daniel?
Daniel?
Montiel. Daniel.
Daniel Montiel.
¿Pasa algo?
Co się stało?
No, no pasa nada.
Nic ważnego.
Solo que a veces mi cabeza es como un avispero en el que todo se mueve.
Zamyśliłam się.
Bueno, hasta la vista entonces, señor.
Do zobaczenia, panie Montiel.
Después de todo lo que pasó, sería buena idea, ¿verdad?
Świetny pomysł. Zwłaszcza po dzisiejszej przygodzie, nie sądzisz?
Sí, sí, pudiera ser.
Kto wie?
A ver si tengo algún mojado.
Sprawdzę, czy mam suchą wizytówkę.
Yo trabajo en línea aérea para
Pracuję w Angel, linii lotniczej dla VIP-ów. A ty?
¿Tú?
No, yo no trabajo.
Nigdzie. Na razie nic nie robię.
No hago nada por ahora.
Eres un misterio.
Jesteś jedną niewiadomą.
Que depositen estos cheques en la otra la que ya tú sabes.
Każ zdeponować te czeki na drugim koncie. Wiesz którym?
Lo que usted diga, señorita.
Oczywiście, proszę złożyć podpis.
Pídele al capitán Velasco que nos lleve a Daniel y a mí en el avión de presidencia.
Poproś pana Velasco, żeby pilotował samolot ze mną i Danielem na pokładzie. Nie chce pani kapitana Quintero?
Entonces no quiere el capitán Quintero.
No sé qué le pasa a Quintero.
Ostatnio zrobił się jakiś dziwny.
Quiero que el personal lo entreviste.
Mam wrażenie, że nie jest zadowolony z pracy w naszej firmie.
Se siente mal en la compañía. Y si es así, pues que se largue de una vez.
Chyba go zwolnię.
Acabo de aceptar su renuncia.
Właśnie odebrałam jego dymisję.
¿Cómo que Quintero renunció? ¿Y eso por qué?
Zrezygnował z pracy? Dlaczego?
Bueno, Vicky, eso era todo.
To wszystko, Vicky.
Con permiso, señorita. Permiso.
¿Y ahora qué pasa?
Dlaczego tak na mnie patrzysz?
Sara, ¿qué clase de gente está utilizando nuestros aviones?
Saro, kim są ludzie, którzy korzystają z naszych samolotów?
¿A quiénes les estás dando servicio?
Kto to jest?
Tú y yo nos hemos respetado hasta ahora, Isabel. Yo me ocupo de las ventas.
Zawarłyśmy umowę. Ja zajmuję się sprzedażą naszych usług, a ty rozstrzygasz problemy prawne.
Problemas jurídicos. Así debe seguir siendo.
I niech tak zostanie.
Es que hay.
Problemy właśnie się pojawiły.
Nosotros nos hacemos responsables ante las autoridades de todo lo que sucede en nuestras naves.
Ponosimy odpowiedzialność za wszystko, co się dzieje na pokładach naszych samolotów.
Resulta que Quintero acaba de renunciar porque dice que transporta mafiosos.
Quintero zwolnił się, bo nie chce wozić gangsterów.
Mal. ¿Dónde está ese cretino?
Gdzie ten kretyn?
Que me lo diga.
Chcę, by mi to powiedział osobiście.
¿De dónde saca Quintero que yo hago cosas de ese tipo?
Skąd taki pomysł?
Todos son empresarios
Z naszych usług korzystają same znakomitości, milionerzy.
millonarios, a veces excéntricos.
Nigdy nie wyraziłabym zgody, by nasze samoloty przewoziły gangsterów.
No estoy metiendo mafiosos en mis aviones, por favor.
Sara, no.
Obyś nie wpakowała nas w kłopoty.
¿Le crees más a ese imbécil que a mí?
Wierzysz temu durniowi bardziej niż mnie?
Quintero tiene el cerebro ladrillo de pupilas.
Quintero myśli tylko o pieniądzach.
Y seguramente te quiso chantajear.
Pewnie próbuje cię szantażować, by coś od ciebie wyciągnąć.
Ya vendrá a pedirte dinero. Ya vas a ver.
Eso estaría magnífico, maravilloso. Chantaje, va.
Uwielbiam szantaże.
Eso yo lo puedo manejar.
W tym akurat jestem dobra.
Pero problemas de drogas.
Co innego narkotyki.
Problemas de drogas.
Z nimi nie chcę mieć nic wspólnego.
Eso sí que no lo sé.
Te recuerdo que yo soy dueña de la mitad de esta compañía.
Pamiętaj, że jestem właścicielką połowy firmy. Nie zamierzam tego stracić.
No la pondré en peligro con algo así.
Y yo te recuerdo que yo represento a los accionistas de la otra mitad y que tampoco voy a permitir que hagas algo así.
A ja reprezentuję właścicieli drugiej połowy akcji i nie pozwolę na to.
Buen día.
Żegnam.
Ay, maldito Quintero, mediocre, inservible.
Przeklęty Quintero.
Hola, Montana.
Cześć, Montana.
¿Qué hubo, socia?
Witaj, wspólniczko.
¿Por qué percibo un cierto
Mam wrażenie, że jesteś wściekła.
Porque tu gente.
Twoi ludzie okazali się mało dyskretni.
Y tengo un piloto que comenzó.
A jeden z moich pilotów ma zbyt długi